LuxPaw w Morzywole koło Końskich to największy wybór ogrodzeń, konstrukcji stalowych i balustrad w regionie. Firma jest ich producentem. Znakomita jakość, a teraz nowe, niższe ceny. Przęsło już od trzystu siedemdziesięciu złotych za metr bieżący. Brama szerokości czterech metrów i wysokości półtora metra wypełniona panelem trzy D już od tysiąca czterystu złotych. LuxPaw mieści się przy trasie wojewódzkiej Końskie Gowarczów. Istnieje możliwość dowozu oraz montażu zamówionych elementów. Przyjedź i zobacz. Morzywół trzydzieści sześć A, telefon siedem dziewięć siedem trzy pięć pięć trzy cztery jeden. Wiele lat w klubie osiedlowym K S M, a obecnie nauka konecczan lepienia z gliny w Miejsko-Gminnym Domu Kultury. W czwartek zaprezentował on swoje prace podczas wernisażu wystawy W Nowym Świetle. Konecki twórca ceramiką zajmuje się od dwa tysiące piątego roku, kiedy to rozpoczął działanie pracowni związanej z tą dziedziną sztuki w klubie osiedlowym K S M.
Dzięki koledze Adamowi Dzierzgwie, który jako wolontariusz europejski pracował w garncarni w Niemczech, e, przywiózł taką ideę, żeby coś takiego utworzyć e, w Końskich. I, i stało się to w, w klubie osiedlowym K S M E, dzięki przychylności e, kierownictwa, ale i dzięki e, kilku osobom zaprzyjaźnionym e, udało się zorganizować pracownię. I w ten sposób, i w ten sposób nadarzyła się okazja, żeby taką działalność kontynuować. Od dwa tysiące piątego roku przez pracownię przewinęło się setki osób, które zostały w pewien sposób zaszczepione ceramiką i mogę powiedzieć, że kilka osób związanych z pracownią jest to ich sprawa zawodowa. Kontynuują taką działalność jako, jako zawód.
Podczas wernisażu Pawła Stasińskiego przedstawił licznie zgromadzonej publiczności dyrektor placówki Piotr Salata, który nie ukrywał radości z powrotu działalności wystawienniczej Domu Kultury. Prace ceramiczne spodobały się przybyłym miłośnikom sztuki, natomiast sam autor zdradził nam, że podobnych dzieł ma o wiele więcej.
No, mógłbym jeszcze drugą wystawę <laughs> zorganizować tymi swoimi pracami, ale wystawiłem te, które są dla mnie w pewien sposób znaczące w, w tej mojej karierze.
Wśród gości wydarzenia znaleźli się między innymi burmistrz Końskich Krzysztof Obratański, dyrektor Biblioteki Publicznej Dariusz Kowalczyk, artysta rzeźbiarz Grzegorz Król, dyrektor Placówki Kultury w Stąporkowie Katarzyna Sorn, muzyk Marek Werens, a także wiele innych osób. Muzyczną wisienką na artystycznym torcie był koncert Katarzyny Kaftan-Komorek i Alicji Woldańskiej, której towarzyszyła sekcja Big Bandu Domu Kultury w składzie Rafał Kądziela, saksofon, Roman Cieślak, gitara, Paweł Koczaj, gitara basowa i Zbigniew Werens, perkusja. Wystawę w Domu Kultury przy ulicy Partyzantów w Końskich będzie można oglądać przez najbliższe tygodnie. Zapraszamy!
The very thought of you makes my heart sing like an April breeze on the winds of spring. And you appear in all your splendor, my one and only love.